Wstaję z rana i przebieram się, jadę do ziomala, myję zęby se, myję ręce. Na kibelek też, przecież najpierw robi się, ale teraz myję się pod prysznicem, żebym już nie musiał myć rąk. Okej, więc ja się już przebieram i mam normalnego skina. Teraz idę na imprezę do kolegi, więc zakładam sobie jakiegoś super okulary. Zakładam sobie i to są takie niezłe. Zaraz będę już ciebie typu być. Zaraz będę. Okej, jestem już prawie gotowy, jeszcze tylko Bubiu, zaraz do ciebie będę, ale typu okej. Jestem tylko jeszcze spodnie jakieś. Wysiadam se.
Elo, elo, 3, 2, 0, Roko, WL, to jest jakiś
Proszę? Wsiadam se do Lamborghini i jadę do ziomala.
A to zaczekaj, to ja muszę zrobić to na hashtag 12. Ej, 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 robię na hashtag 12, yo, yo, yo. I na chwilę tą gitarę wyłączymy, żeby mógł zrespić dom.
Już jedziemy, już jedziemy. My jedziemy tutaj do ziomala.
Bo ja mam taki dom, ja mam taki dom, ja mam ten dom.
I wchodzimy do apartamentu.
Ja nie mam na apartamentu.
Jaki masz dom?
Hashtag 12. Oj, oj.
Aż tak czekaj, już jadę do ciebie, ziomale. Już jadę do...
Bo tam już ktoś zajął.
Dobra, jedziemy do ziomala. Jedziemy do ziomala. Jedziemy do ziomala. Może moja. A jest obok hashtag 13?
No, nie wiem, czemu ciągle skaczę, ale chcę, zaczekaj.
Kurczaki.
Muszę cię znaleźć. Oj, oj, oj. Muszę cię znaleźć. I przy okazji mam to.
Siema, siema, siema.
Siema, siema.
Dobra, okej. To ja zaraz wrócę, widzowie. Bo zmieniam spodnie. No. Więc ja idę. No okej. Dobra, widzowie. Teraz dajcie łapkę Kiedy będzie tam piosenka? O.
Pamiętajcie, że jest jeden tylko ratunek. I to nie jest dokładnie. I to jest dokładnie MikiMiDrago.
Patrz, jak się wystroiłem. Nie, przepraszam, to był przypadek. Tak. Daj dostęp. Potrzebuję.
Czego?
Kliknij na stronę. Ja. Klik. Yo, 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 yo.
Yo, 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 yo! I teraz wchodzimy tu, choćby się prawie przewalił.
Yo.
I teraz robię emotkę ból, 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 ja ból. I przywiązuję się. Żartuję, ja. I robię boksa, ej, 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 ja, ja. Co się stało? Co ci się stało?
Nie wiem właśnie E, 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 E. Zaraz robię backflip i P, A. Wiecie, lubię, to jest jedno tego w prawdziwym życiu. W Robloxie jak najbardziej, ale w prawdziwym nie, nie, nie. Nie zabić. Więc gramy, bo to jest super, super.
No, napiszcie w komentarzu, czy wolicie jedynkę piosenki Brookhaven czy dwójkę, ale to jeszcze nie koniec dwójki.
Yo.
Yo, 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 ej, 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 yo.
Teraz wbijamy do mnie. E, E, E. Teraz dawaj wbijamy do mnie. Bo to jest bardzo blisko mnie. Więc dawaj, wbijamy do mnie.
No to kamery domowe, bo nie chcę mi się chodzić.
Chciał, zajmuje się.
I też jestem premium, jak widzicie, to tylko zaczekaj, bo tylko jak widzicie, jestem premium. Mogę robić te Lamborghini, a i wchodzę też. I, R, R. Yo, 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 perkusja.
Chodź do na kanał, bo jeszcze w tej piosence będzie jeszcze, bo jeszcze po tej piosence będzie odcineczek. I my się z piosenką żegnamy. Jeszcze raz po piosence daj. Dobra widzowie, mam nadzieję, że wam się spodobała piosenka. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. W komentarzu.
Nara, nara.